Dom Ani, Serock, lipiec 1920 rok, ulica Rynek 2.
Proszę.
Witajcie, długo czekacie?
Witaj, Stasiu. Nie, dopiero przyszłyśmy. Rozmawiamy o książce, którą Zosia właśnie przeczytała.
A co to za książeczka dla grzecznych dziewczynek?
Ale dlaczego dla grzecznych? To przecież powieść naszego noblisty, Henryka Sienkiewicza, Krzyżacy. Nie czytałeś tego? To wstyd.
Gdzie przeczytasz o największej bitwie w dziejach Polski? No gdzie? Ciekawe, czy ty w ogóle wiesz, o czym my mówimy.
Wiem, Basiu, mówicie o bitwie pod Grunwaldem. Obiecuję, że Sienkiewicza przeczytam, chociaż czytać nie lubię.
Co przeczytasz? Nie kłam. Jestem, dziewczyny, spóźniony, ale z bombowymi wiadomościami. Byłem wczoraj na tym spotkaniu w domu ludowym w Serocku.
Naprawdę? Kto był? Kogo spotkałeś?
Spotkałem Mikołaja Radziwiłła i wielu, wielu innych. Oni wszyscy też chcą pogonić Rosjan z naszych ziem. Mam odezwę do nas wszystkich, do Polaków. Czytajcie.
Obywatele Rzeczypospolitej, ojczyzna w potrzebie.
Żołnierz polski, krwią broczący na froncie, musi mieć to przeświadczenie, iż stoi za nim cały naród, w każdej chwili gotowy przyjść mu z pomocą.
Chwila taka nadeszła, wzwano tedy wszystkich zdolnych do noszenia broni, by dobrowolnie zaciągali się w szeregi armii, stwierdzając, iż za ojczyznę każdy w Polsce z własnej woli gotów złożyć krew i życie.
Niech śpieszą wszyscy, i ci młodość i siłę czujący w żyłach, co żelazem odpierać będą najazd wroga.
I ci, którzy stanąć mogą do pracy w instytucjach wojskowych, by zwolnić z nich i zastąpić tych, co na froncie przydatni być mogą.
Wszystko dla zwycięstwa. Do broni!
W imieniu Rady Obrony Państwa Józef Piłsudski, naczelnik państwa i naczelny wódz.
Mój tata mówił wczoraj, że tu u nas będzie organizowana armia ochotnicza. Skoszarujemy w Legionowie, tu niedaleko. Na ćwiczeniach poligonowych będą przygotowywać nas do walki.
Nas? Myślisz, Krysiu, że można z nas zrobić żołnierzy?
A dlaczego nie? Nauczą nas musztry, strzelania, bo odwagę już mamy. Sam generał Józef Haller stoi na czele tej armii. Będzie wielka.
To co, dziewczyny, zgłaszamy się, wszyscy, cała nasza paczka.
Zostawiamy Basiu Sienkiewicza na później. Dzisiaj tworzymy nową historię. Może nawet Michał ją opisze. Lauro, spakujmy nasze plecaki. Co będzie nam potrzebne?
Oj, Staszku, ty pewnie myślisz o jakichś smakołykach, a nam są potrzebne bandaże, lekarstwa i podstawowe przyrządy do ratowania życia. Patrz, z mamą przygotowałam bandaże.
A oto nasi bohaterowie opowieści. Spotykamy ich znów, ale w zupełnie nowej roli. Ci młodzi żołnierze po przeszkoleniu ruszyli do walki. Spójrzcie na ich twarze. Ile w nich radości, ale też zaciętości i odwagi.
Prosto z Legionowa, jako saper zostałem skierowany do 6. Pułku Strzelców Granicznych. Zabezpieczaliśmy przeprawę na Narwi, niedaleko Serocka, w Wierzbicy. 13 sierpnia nasz pułk wycofał się przez Serock w kierunku Zegrza. Walka była ciężka. Niestety, most na Narwi został zniszczony. Wieczorem zostałem skierowany do zaminowania mostu w okolicach Dębego. Tam zobaczyłem się ze Staszkiem. Ale spotkanie. Nie mogliśmy się nagadać, ale musiałem ruszyć do wykonania zadania.
Broniłem przeprawy w Dębem. Już w pierwszych dniach sierpnia dołączyłem do 167. Bytomskiego Pułku Piechoty, którym dowodził Stefan Langner. 11 sierpnia wszyscy budowaliśmy umocnienia do walki, a 12 sierpnia dołączyły do nas kompanie saperów, które przygotowywały most do ewentualnego spalenia. Wśród saperów był Michał, ale się ucieszyliśmy ze spotkania. Marnie wyglądał, nie jadł od 2 dni. Na chwilę zapomnieliśmy o tym piekle. Wspominaliśmy dom. Potem przenieśliśmy się...
Do obrony odcinka od Woli Kiełpińskiej do Modlina.
Byłam przy 11. Dywizji Piechoty generała Ignacego Leduchowskiego. 5 sierpnia skierowano nas w rejon Nieporętu, ale żyło wesoło, tyle zapału mieliśmy do walki. Szczególnie zapamiętam spotkanie z Franciszkiem Natinikiem, który wizytował nasze wojsko. Był z nas zadowolony, chwalił przygotowania i naszą gotowość. Potem skierowano mnie do rannych, którzy walczyli w linii karabinów maszynowych na skraju wsi Załubice. To, co zobaczyłam, zapamiętałam do końca życia.
Moja 10. Dywizja Piechoty pod dowództwem generała Lucjana Żeligowskiego zasłynęła ze zwycięstwa 15 sierpnia pod Wólką Radzymińską i Dąbkowizną. Wcześniej, to znaczy 13 sierpnia, dołączyłam do dywizji w Jabłonnej, bo tam postawiono jej w stan gotowości bojowej. Punkt zborny był niedaleko mojego domu. Wyruszyłam w bój z moim bratem i wujkiem. Jeszcze tylko spojrzałam na mamę, która żegnała nas z okna mieszkania. Jak to dobrze, że byłam z nimi. Opiekowałam się rannym wujkiem.
Wiedziałyśmy, że naszą rolą będzie organizacja szpitali polowych. Pierwszy taki oddział ruszył w Jabłonnie. Były to szpital polowy numer 503 i 108. Szybko pojawiły się następne 402 i 901. Ranni przybywali i przybywali. Wydawało się nam, że pomożemy wszystkim, ale było to złudzenie. Po kilku dniach przerzucono nas w okolice Nieporętu. Tam organizowałyśmy szpital polowy numer 904.
Choroby zakaźne, szczególnie tyfus plamisty i czerwonka, stanowiły poważne niebezpieczeństwo i były prawdziwą zmorą wojska. Nieleczona czerwonka prowadziła przecież do śmierci. Musiałyśmy borykać się z problemami. Przemieszczanie się frontów, ucieczką ludności cywilnej, niedożywieniem, brakiem wody zdatnej do picia. To był koszmar. Komu pomagać? Rannym czy tym, którzy cierpią głód?
Zaangażowałam się w pracę w Polskim Towarzystwie Czerwonego Krzyża. Organizowałam szpitale przyfrontowe, punkty opatrunkowe, schronienie dla samotnych, dożywianie, a nawet zbiórki pieniężne. W pewnym momencie powołaliśmy do życia Biuro Informacji i Poszukiwań dla rodzin walczących żołnierzy, które starało się zdobyć wiadomości o zaginionych podczas walk. To ja musiałam powiedzieć rodzicom Staszka, że pozostał na zawsze w Woli Kiełpińskiej. W szpitalu polowym nr 904 skonał na moich rękach.
Losy naszej paczki w sierpniu 1920 roku to historia naszego regionu, naszego kraju podczas Bitwy Warszawskiej. Michał na pewno spisze te wspomnienia, aby o tym, co przeżyli, nigdy nie zapomniano.